Witōm wŏs piyknie, wylazłach z Bifyja i jeżech w radiu, ale niy tam, kaj sie nagrywŏ audycje, ino jeżech na, na strychu, na gōrze, a stoi koło mie pan redaktor Henryk Grzonka, wieloletni redaktor Polskiego Radia Katowice i my sōm, słuchejcie, ôn padŏ, że to niy je Muzeum Radia, jŏ by padała, to je Muzeum Radia, ekspozycja muzealnŏ radia, dobrze padała, ja?
Na górze. Tak, to takie moje ostatnie dziecko.
Ja. Ja.
Ja też poradzę gadać po śląsku, ale może teraz, jako że nie ino Ślązoki nas będą oglądali i słuchali, to może będę gadał normalnie po polsku.
Ja, ja. Niech się edukują, ja.
Właśnie. To jest takie moje ostatnie dziecko, dlatego że zawsze marzyłem o tym, żeby zachować pewne pamiątki, które dotyczą radiofonii. Ja rzeczywiście interesuję się historią radiofonii w Polsce i na Śląsku już od czasów studenckich. Na studiach przyszło mi zdawać egzamin u świętej pamięci Macieja Józefa Kwiatkowskiego, pierwszego historyka radia. I nawet udało mi się zdać ten egzamin na piątkę, ale potem zaczęło mnie to interesować po prostu. No i stąd jakby ten pomysł. A kiedy okazało się to możliwe, z poparciem, z pomocą bardzo wielu kolegów z radia, zwłaszcza z techniki, którzy tu wiele pracy włożyli, bo bez nich tego by nie było. Ale proszę Państwa, mówiąc o radiu, to właściwie my, słuchacze, prawda, albo wy, słuchacze, przede wszystkim macie na myśli odbiornik radiowy, no skrzynka, kiero gro i tak dalej, prawda?
No, Krzilka, Krzilka, ja, ja.
I oczywiście to jest radio.
No, moc piykno.
Często jak mówimy radio, to mamy na myśli nie obiekt, nie stację nadawczą, tylko to.
To, ja, ja.
I te radia to jest też niezwykła historia, dlatego że przed wojną, a teraz stoimy przy odbiornikach przedwojennych, były w Europie takie cztery liczące się firmy. Philips, Grundig, Capello i nasz polski Elektrit. Polski Elektrit był robiony w Wilnie. To są te odbiorniki radiowe, Elektrity. Proszę zwrócić uwagę, to już było coś. Piękny mebelek drzewiany, piękny, jakby dzisiaj powiedzieć, design tu już jest.
Drzewiany, piękny, ja. Ja.
Albo na przykład taki Elektrit starszy, który tu ma choćby taki landschaft, widzi pani, no gobelin, tak jest.
Taki, taki gobelin, nie?
To były bardzo drogie radia. I jeżeli chodzi o technologię, to były to odbiorniki rzeczywiście znakomite. Ale zwracam uwagę na te. To kosztowało tak wiele pieniędzy, że tylko najbogatsi ludzie mogli sobie pozwolić na takie radio.
A tak porównawczo, co by za to szło kupić, za takie?
Firma... O Boże, no nie wiem, auto na pewno.
Nie godejcie.
No wtedy nie, ale, ale bo wtedy auto było jeszcze droższe, ale to było bardzo drogie radio.
Dzisiej, ja?
Jeżeli potem pani pokaże detefon, który kosztował siedemdziesiąt złotych, to takie radio kosztowało około tysiąca przedwojennych złotych, osiemset złotych, siedemset złotych, takie, prawda? Były jeszcze i takie bardziej meblowe, ale zwracam uwagę na dwie rzeczy.
Przede wszystkim na piękny mebel.
No, richtig piyknie.
A po drugie na tą skalę. Każde radio miało skalę. Potem jeszcze miało magiczne oko, ale miało skalę. Ta skala to jest nic innego jak mapa przedwojennej Europy. I teraz proszę zwrócić uwagę, nie wiem, czy to będzie widać, co ja teraz zrobię. Najadymy tu na Katowice.
Ja widzę, widzę, widzę. Widzę, no.
Mamy Katowice. I w tym miejscu na mapie Europy, gdzie były Katowice, zapaliło się światełko. Ja zawsze jak wyprowadzę grupy, to godą, a co się tu zapaliło? A wszyscy mówią, lampka. Ja mówię, no dobrze, przed wojną były lampy, oczywiście był, była elektryczność, ale nie było takich małych.
<laughs> Ja.
To mówią L E D. No nie, no LEDy nie. Więc co tu się zapaliło? Moi koledzy z techniki też byli bardzo ciekawi, oni to rozkręcili, zobaczyli. Okazuje się, że światło na tą skalę przenoszone jest przy pomocy takich malutkich szklanych rureczek.
Czyli takie jakby światłowody.
Czyli światłowody, tak, dobrze pani to nazwała, pani Stefanio.
Światłowody, no.
To są, że tak powiem, pierwsze światłowody, pierwszy prototyp światłowodów.
Prototyp światłowodu, no.
I o każdym z tych odbiorników moglibyśmy opowiadać rzeczy niezwykłe, ale jeszcze jedna rzecz, bo powiedziałem, że dwie rzeczy tu są ciekawe.
No.
Otóż yy, montownie, fabryki tych odbiorników w Europie były dwie. Jedna była w Wiedniu, a druga była w Katowicach, na Wełnowcu, tam niedaleko zakładów cynkowych, montowano przed wojną radia Capello, które potem były wysyłane na całą Europę. I to jest niezwykłe. Chociaż nie była to polska firma, ale ta montownia, jakby powiedzieć dzisiejszym językiem, no polskimi rękami to było oczywiście wszystko robione.
Czyli polski, po polsku siła robocza, ja? Ja.
Więc tak jak mówię, każdy z tych odbiorników ma swoją historię, ma swoją duszę, no i oczywiście miał swoją cenę. Dzisiaj pewnie i też, ale dzisiaj to już jest bardziej cena kolekcjonerska. Wziąłem teraz do ręki radio kryształkowe, Detefon, radio, które miało zradiofonizować Polskę. Ono kosztowało siedemdziesiąt przedwojennych złotych, czyli bardzo dużo. Niektórzy mówili, że już nawet jakąś taką mniejszą krowę można było za to kupić. I to radio miało jedną wielką wadę, ale jedną wielką zaletę. Żeby słuchać radia przy pomocy tego odbiornika, nie trzeba było prądu elektrycznego, tylko pajęczynę anten pomiędzy dachami. A wada polegała na tym, że tu się wpinało słuchawki i tylko jedna osoba mogła tego radia słuchać. No a wszyscy sąsiedzi chcieli posłuchać, znajomi, no bo jak ktoś już miał radio przed wojną, no to było wiadomo, że to jest coś. No i ponoć, ja tego oczywiście siłą rzeczy nie pamiętam, ponoć było tak, że kładziono te słuchawki na talerz i ten talerz coś tam rezonował i coś można było tam podsłuchać, ale, ale to tak było.
Ja, mój tata mi to rozprawił, to tak było.
I potem wymyślono rzecz nową, mianowicie urządzenie drugie, które się nazywało amplifon.
Było to.
Amplifon to był, właśnie, tak, to są reklamy tego amplifonu.
Tam są reklamy, ja?
To był taki głośnik ze wzmacniaczem i zamiast tych słuchawek można go tutaj było podpiąć. No i już wtedy wszyscy sąsiedzi mogli przyjść słuchać radia. Jak się zaczynało na przykład beranie Ligonia przy Żeleźnioku albo wcześniej Bery i Bojki.